Dzień dobry, drodzy nieporadni. Dzisiaj o ubraniach sobie porozmawiamy. To są Nieporady i witam Was w moich nieporadnych gadkach, gdzie sobie nieporadnie gadam o tym i owym, nawiązując do różnych historii z mojej młodości i mojego dzieciństwa. Bo teraz jestem już stara i nie ma o czym opowiadać. O ubraniach dzisiaj chciałam, bo zainspirował mnie do tego mój odcinek o tym, jak się rodzeństwo szykuje na dyskotekę i kuzynka Natalka komentuje ich stroje. No i przypomniało mi się, jaki to był po prostu dramat. W sensie ubrania za moich młodych lat. Wy teraz, to uważam, naprawdę macie super ciuchy. Ja nieraz jak widzę, co jest na dziale dla dzieci albo dla młodzieży, to e, chętnie sama bym sobie takie ubrania też kupiła. W sensie one nie bardzo różnią się od tego, co noszą w tej chwili osoby dorosłe. Za moich czasów, a wychowywałam się w cudownych latach dziewięćdziesiątych, dziecięce ubrania e, były rzeczywiście dziecięce. Ja już pomijam te straszne ortaliony, które po prostu królowały w latach dziewięćdziesiątych i w których wszyscy chodziliśmy. Chodzi mi o to, że pamiętam, że bardzo długo na ubraniach dziecięcych były rzeczywiście rzeczy, aplikacje z motywem dziecięcym. I o ile do pewnego wieku nie miałam z tym problemu, tak oczywiście przyszedł ten szalony okres dojrzewania w podstawówce, bo ja byłam ostatnim rocznikiem, który też jeszcze chodził do tej ośmioklasowej podstawówki, zanim zrobili gimnazja, także mi się udało ominąć y, epokę gimnazjów jako uczeń w szkole. Więc tak mniej więcej między szóstą i ósmą klasą i jak się ta świadomość wyglądu zaczęła bardziej pojawiać, no bo zaczął się ten okres dojrzewania i dziewczyny chciały fajnie wyglądać i chłopaki też chciały fajnie wyglądać, no to ym, relacje pomiędzy mną, moimi ubraniami, a <laughs> moimi rodzicami robiły się dosyć skomplikowane. To znaczy ja na przykład nie rozumiem, dlaczego tak było, że moja mama na przykład bardzo długo uważała, że dżinsy to nie są spodnie dla dzieci. Ja bardzo długo musiałam prosić o to, żeby mama mi w końcu kupiła dżinsy, no bo te dżinsy to rzeczywiście była taka, to dla mnie to już właśnie było takie dorosłe, nie? Że to nie są getry, że to nie jest dres, no, że to nie są jakieś takie spodnie dla dzieci, tylko dżinsy. Ja dodam, że pierwsze dżinsy w Polsce były naprawdę dosyć drogie, ale można było kupić podróbki tak jak my teraz kupujemy podróbki na Sheinie, tak, wtedy podróbki się kupowało na targu. I drugimi takimi spodniami, o których bardzo marzyłam, to były dzwony. Też jak byłam między szóstą a ósmą klasą, pojawiła się moda na dzwony. Teraz ta moda wróciła. W ogóle to, w czym wy teraz chodzicie, drogie nastolatki, to jest dokładnie to, co królowało Ponad dwadzieścia lat temu. Dobra, ale się teraz odmłodziłam. No dwadzieścia pięć. To są rzeczy, które królowały dwadzieścia pięć lat temu, czyli mniej więcej w latach dziewięćdziesiątych, jak ja chodziłam do podstawówki. No więc te wszystkie szerokie spodnie, szerokie dzwony, w ogóle im szersze, tym bardziej super, bo na początku dzwony były takie wąskie, a potem z roku na rok były coraz szersze. Teraz to w ogóle wszystko od razu weszło bardzo szerokie. No i pamiętam ten moment, kiedy ja już się tak chciałam bardzo dorośle ubierać, jak moje koleżanki, żeby mieć te dżinsy, żeby mieć te dzwony, flanelowe koszule. Też pamiętam, wtedy strasznie zazdrościłam mojej koleżance, która pierwsza miała tą flanelową koszulę, a ja nie mogłam po prostu mojej mamy się naprosić, żeby mi też tą flanelową koszulę kupiła. Więc ja już tak wchodziłam, wiecie, taką, taką byłam nastolatką, dezodoranty już nie tylko udawały mikrofon, jak śpiewałam Puszek Okruszek, ale używałam, no bo przecież taka jestem dorosła. I słuchajcie, i na to wszystko moja mama kupiła mi bluzę z kaczuszką. Tak, z kaczuszką. I generalnie tak patrząc na to obiektywnie, no to to była fajna bluza, w sensie wiecie, to była fajna, szara, bardzo ciepła, bardzo wygodna, ale tu, tu gdzieś na piersiach, na brzuchu miała taką dużą, żółtą kaczuchę i ta kaczucha była taka futerkowa i to jeszcze nie wszystko, bo jak się tą kaczuszkę nacisnęło, to ona piszczała i robiła chyba takie kwak, kwak. I jak ja tą bluzę zobaczyłam, to po prostu powiedziałam mojej mamie, że niech ona nawet nie myśli, że ja to ubiorę. No i rzeczywiście pamiętam, że może raz czy dwa założyłam ją do szkoły, bo mnie zmusiła, ale nienawidziłam tej bluzy. Znaczy ona obiektywnie była fajna, tylko wiecie, ja już po prostu byłam za stara, <laughs> żeby w takiej bluzie chodzić. I ona jeszcze robiła kwak, kwak, jak się ją nacisnęło. Pamiętacie? Piszczała. No i ja się w ogóle strasznie wstydziłam w tym i mówię, no bo to nie dość, że obciach, że kurde, kaczuszka na bluzie, jak jakieś dziecko z przedszkola. No to jeszcze wiedziałam, że jak w klasie odkryją, że jak to się naciska, to to, robi, to piszczy, to po prostu nie miałabym życia do końca roku szkolnego. I drugi taki sweterek moja mama mi kupiła, to też pamiętam, to był hit, to był po prostu hit. Sweterek, bardzo ładny, kolorowy, też ciepły, super. Kolorowym printem. A ten kolorowy print to była z kolei taka wielka biedronka. Taka, tu cała, taka wielka biedronka. No i moja reakcja była taka sama, jak ja to zobaczyłam. Ja mówię, mamo, Ja już nie jestem dzieckiem, ja jestem nastolatką i ja nie będę w tym chodzić. I koronny argument mojej mamy to był taki, że a ty nie widzisz, że nawet stare baby wchodzą w takich swetrach. Na co ja odpowiedziałam, że stare baby to może i tak, ale ja nie jestem ani dzieckiem, ani starą babą. No i też to był taki sweterek, który po prostu raz chyba w życiu ubrałam. Ku wielkiemu wstydowi po prostu. Pamiętam, że najchętniej to bym założyła worek na głowę, żeby mnie nikt nie widział, że to ja idę w tym sweterku z gigantyczną biedroną na brzuchu. A potem go poskładałam i schowałam na samo dno szafy, tak żeby go nie widzieć i żeby mama też o nim zapomniała. I dlatego właśnie, ponieważ moje dzieci są już w takim wieku, w jakim są, to w pewnym momencie postanowiłam, że nie kupuję im sama ciuchów. No po prostu wolę ich wziąć ze sobą, bo wolę wiedzieć, że będą chcieli to nosić. Chyba że czasami, wiecie, wiem, że jest coś, co, co będzie im się podobać. No ale w ogóle, kurczę, jak ja tak chodzę i oglądam ciuchy dla dzieciaków w tym wieku, to no, no nie ma takich obciachowych ciuchów. Naprawdę, naprawdę trzeba by się naszukać. Więc takie to były moje nieporadne przygody z bluzami, z kaczuszkami i z biedroneczkami. Mam nadzieję, że Wy lubicie swoje ubrania i nosicie to, co lubicie i w czym się dobrze czujecie i że chodzicie wystrojeni na dyskoteki, tak żeby się dobrze czuć. Dzisiaj to wszystko. Jeżeli wciąż nie jesteś moim nieporadnym widzem, to możesz zasubskrybować ten kanał, możesz go polajkować, to znaczy ten filmik możesz polajkować. Możecie zostawić komentarz, jak Wy się lubicie ubierać, co najbardziej lubicie nosić, w czym się czujecie dobrze, w czym Wam jest wygodnie. A na dzisiaj to wszystko w Nieporadnych Gatkach. Do usłyszenia. Cześć i pa! Ała.